Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Dzień otwarty to doskonała okazja, by spotkać nauczycieli pracujących w szkole. Można z nimi porozmawiać i uzyskać odpowiedzi na nurtujące nas pytania.
Czy chcielibyśmy przede wszystkim przedstawić swoją ofertę? Mamy w najbliższą sobotę od godziny dziesiątej do godziny piętnastej dzień otwarty. Mogą, zapraszamy w ogóle wszystkich chętnych, którzy by chcieli właśnie zobaczyć naszą ofertę, porozmawiać z nauczycielami, porozmawiać z uczniami naszych szkół gimnazjum i liceum sportowego Gimbasket. Oczywiście my jako dyrekcja szkoły możemy opowiadać o naszych szkołach w samych superlatywach, natomiast myślę, że warto zobaczyć, jak to wygląda od środka, zajrzeć do szkoły, zajrzeć do sal lekcyjnych.
Rekrutacja na kolejny rok szkolny już trwa. Można przyjść do szkoły i złożyć niezbędne dokumenty. Aby dostać się do Gimbasketu, trzeba zdać egzamin sportowy.
Nie bierzemy udziału w rekrutacji elektronicznej, także tak na dobrą sprawę oczywiście y, obligują nas pewne y, zasady rekrutacji, natomiast z racji tego, że nie bierzemy w tej rekrutacji elektronicznej udziału, do nas tak na dobrą sprawę można przyjść w każdej chwili, złożyć podanie, natomiast faktycznie trzeba podejść do y, tego testu sprawności czy tam predyspozycji sportowych i, i to jest dla szkoły i dla samego kandydata bardzo ważne. Także zapraszamy wszystkich w każdym momencie, kiedy akurat zainteresowałby się naszą szkołą.
W nowym roku szkolnym zacieśniona zostanie współpraca Gimbasketu z WOPR-em. Dziś podpisano oficjalne dokumenty w tej sprawie.
Wynikło to z takich bieżących działań, dlatego że ratownictwo wodne kiedyś było kojarzone tylko i wyłącznie z pracą ratownika, natomiast to jest też jedna z dyscyplin sportowych, coraz bardziej popularna. I widać w tym momencie, że niektóre środowiska szkolne, tak jak właśnie Gimbasket, zauważyły to i chcą wprowadzić do siebie ratownictwo wodne jako jeden z kierunków szkolenia. Bardzo fajny, ponieważ ratownictwo wodne też będzie między innymi we Wrocławiu jedną z konkurencji The World Games w dwa tysiące siedemnastym roku, a poza tym też WOPR Dolnośląski ma wiele sukcesów, łącznie z tym, że mamy aktualnego mistrza świata w ratownictwie.
Szefowie Gimbasketu są zadowoleni ze współpracy z Wodnym Ochotniczym Pogotowiem Ratunkowym. To szansa dla uczniów na pasję i pracę.
Zależało nam na tym, żeby po prostu te dzieci miały, miały jakiś cel, cel bardziej przyszłościowy, który pozwala im nie tylko szkolić się w tej akurat dziedzinie sportowej, ale również mieć z tego korzyści w przyszłości w postaci uzyskania pracy, która, która będzie ich zadowalać, będzie Satysfakcjonująca dla nich pod wieloma względami, po pierwsze rozwojowym, a po drugie zarobkowym. Także, także cieszymy się, że doszło do podpisania tej umowy. Ta umowa na pewno jest korzystna dla obu stron.
Chcemy też uczniami Gimbasketu poszerzyć naszą kadrę ratowniczą, bo pamiętajmy, że już nawet uczniowie ostatnich klas liceum mogą pracować, czyli mamy możliwość dacia, dania zatrudnienia tym osobom jako ratownicy. Wcześniej mogą pracować społecznie jako członkowie Dolnośląskiego W O P i zdobywać praktyki. Pamiętajmy też, że to jest pewna alternatywa spędzenia wolnego czasu dla młodzieży, szczególnie na wakacje, dni wolne.
Ratownictwo to też sport, podkreśla prezes Dolnośląskiego WOPR-u. Dzięki nawiązaniu współpracy Gimbasket będzie łączyć siły z WOPR-em.
No, Gimbasket oczywiście jako szkoła będzie zasilał nas swoją kadrą dydaktyczną, swoim potencjałem, jeżeli chodzi o pływalnię, szkołę. My chcemy wprowadzić ratownictwo wodne do szkoły jako też dodatkowy element nauki. My ze swojej strony jako W O P R damy też doświadczenie naszych zawodników, możliwości profesjonalnego szkolenia w zakresie ratownictwa sportowego, wspólnych oczywiście zawodów, co robimy już od co najmniej jednego roku.
Szczegóły dotyczące dnia otwartego w Gimbaskecie na stronie szkoły.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.